Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was razem z Fredziem, który będzie moim pomocnikiem. Freddy? Fredzio? Fredzio, śledzio. Fredzio będzie tutaj mi asystował dzisiaj. A w dzisiejszym odcinku, oczywiście Iman również jest, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kwiatku, który dostałam w zeszłym tygodniu od mojej starszej córki. Jest to, muszę przyznać, moje pierwsze pnącze. Jeszcze pnączy nigdy nie miałam. Jak wiecie, ja pnącze tak średnio kocham, ale no, dostałam w prezencie dwa kwiatki. Pierwszym kwiatkiem jest, zaraz Wam ją pokażę, jest to peperomia prostrata, a drugi kwiatek to poczekajcie do końca filmu i na pewno zobaczycie, co to za kwiat. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ja z kawusią i z kotkami. Myślę, że przyjemnie spędzimy wspólnie czas. Zapraszam. I to jest właśnie ta peperomia. Zobaczcie. Ona taka w sumie biedulka. O, jak uratowana, moja córka mówiła, że brała ją jako ostatnią. Właśnie mi tu lecą mi liście. W ogóle to bardzo dużo liści mi spadło po przyniesieniu, jak od niej dostałam, jak ona mi przyniosła do domu. Ale jest jedna rzecz, która mnie... O, zobaczcie, jak tu obleciała. Pełno mam listeczków. Jedna jest rzecz w niej, która mnie bardzo zadziwia, a mianowicie to. Ona sobie stała na parapecie okna wschodniego od piątku, od piątku, dokładnie tak. I ona była, jak ja ją kładłam na ten parapet, tutaj była totalnie płaska. Nie miała w ogóle tych odstających tutaj łodyżek z malutkimi listkami. I od piątku, zobaczcie, tu mi się postawiła jakaś łodyżka, tutaj też, tutaj też. Także myślę, że to będzie chyba roślinka bardzo bezproblemowa. Tak mi się wydaje. I że będzie u mnie fajnie rosła, bo powiem Wam szczerze, że jeszcze pnączy nie miałam, ale zobaczcie. Zobaczcie, jak ona się sypie. O, proszę. To mi cały kawał rośliny odpadł. No mówię, ona była w stanie takim naprawdę niefajnym. Ja sobie może poprzycinam też te kawałeczki. Byłam po nożyczki i myślę, że przytniemy sobie właśnie tutaj takie końcówki, gdzie nie ma, bo widzicie, o zobaczcie tu na przykład na końcu tego pędu. Zaraz Wam pokażę, gdzieś mi uciekło. No gdzie jesteś? Na końcu niektórych pędów są malutkie listki, no to wiadomo, że tego nie ruszę, ale o, jak na przykład tutaj, tu na końcu tego pędu, prawie na końcu, jest malutki listeczek i tutaj na końcu też w sumie. Pokażę Wam z bliska, więc tego wiadomo, że nie ruszę, ale jak mam takie gołe pędy, gdzie jest tylko ta Gdzie jest tylko, tutaj też jest pęd, na końcu pędu jakiś listeczek. Ale jak mam takie gołe pędy totalnie, to ja sobie to poprzycinam po prostu. Myślę, że ona mi wspaniale odbije za jakiś czas. No mówię Wam, nie miałam jeszcze właśnie pnączy. Bardzo jestem ciekawa, jak ona będzie u mnie rosła. I bardzo mówię, naprawdę zdumiało mnie to, że tutaj tak się fajnie postawiły te maleństwa. Bo nie było tego. Jak ona mi ją przyniosła, to tego nie było. Zaraz sobie ją przesadzimy, zobaczymy, jaki ma system korzeniowy. Podejrzewam, że jeszcze przy tym przesadzaniu obleci nam połowa liści. W ogóle peperomie są bardzo wdzięczne. Ja kiedyś już miałam, ale nie pnączę, tylko taką normalną, rosnącą peperomię w doniczce, zwyczajnie. Ojejku. I rosła mi bardzo ładnie. No mówię Wam, ona oblatuje, a non stop. W ogóle peperomia ta jest, ją należy traktować, to jest sukulent. Ona gromadzi wodę w swoich listkach, także podlewanie umiarkowane. Nie lubi stać w pełnym słońcu, lubi stać w świetle rozproszonym lub w półcieniu nawet. Co jeszcze? Ziemia może być normalna, uniwersalna, ale zawsze lepiej jest troszeczkę jednak rozluźnić perlitem. Wtedy ta ziemia będzie bardziej przepuszczalna, bo ona nie lubi za dużo wody. Ją można podlewać, nie wiem, raz na 2 tygodnie, bo ona właśnie gromadzi wodę w tych swoich listkach. Ja w ogóle myślałam, że to jest ta odmiana żółwik, co ma takie fajne tutaj wzorki na listkach, ale nie, to jest ta peperomia prostrata. Więc ona chyba, nie wiem, no tutaj nie widzę żadnych takich wzorków. Nie wiem, czy ona jest aż tak zabiedzona, że tych wzorków nie ma, czy po prostu ten rodzaj tych wzorków nie posiada. Dobrze, ja spróbuję jakoś wydostać ją z tej doniczki. Chociaż no mówię, podejrzewam, że połowa mi tej rośliny obleci. Będziemy ją wkładać do tej samej doniczki. Zobaczymy w ogóle, jak wygląda. Ojej. Zobaczcie to. Mokro ma strasznie. Po prostu ziemia jest mokrutka. Ja jej jeszcze nie podlewałam. Nic przy niej w sumie nie robiłam, poza tym, że włożyłam ją do doniczki. Spróbujemy tu trochę otrząsnąć z tego nieciekawego podłoża, ale też za bardzo chyba nie będę w tym grzebać, bo widzę, że te korzonki są bardzo, bardzo delikatne. W ogóle peperomia nie ma za dużego systemu korzeniowego. Dobrze. Ja bym chyba zostawiła tak jak jest. Strasznie opada, naprawdę. A może damy ją do tej doniczki tu obok? Do tej? Ale ona nie ma, nie damy. Nie, nie damy do tej doniczki, bo ta doniczka, teraz dopiero zauważyłam, że ona nie ma w ogóle dziurek. Musiałabym zrobić dziurki w Na dnie, żeby mogła woda, żeby woda mi nie stała w doniczce. O tak. Dobrze, wkładamy w to nowe podłoże. Ja mówię, peperomia ma niewielki system korzeniowy, także ona nie potrzebuje zbyt wielkiej doniczki. Myślę, że ta będzie... O, weszło, jeszcze nawet jest miejsce. Nie będę jej teraz podlewać, bo mówię, ona tą swoją ziemię ma dość mocno mokrą. <clears throat> No malutka jest, ale myślę, że będzie fajnie rosła, ale opada non stop. Chociaż ja słyszałam, że takie właśnie opadnięte gałązki z peperomii można włożyć do wody. Tu mi opadło, tu też mi opadło, tu też mi opadł aż taki kawałek, że można je włożyć do wody i one puszczą korzonki. Ale ja myślę, że gdybym wsadziła to do podłoża bezpośrednio, to ona też by korzenie puściła. Spróbuję tak zrobić. Tutaj mam taką dziurkę, oberwę z liścia i spróbuję włożyć ją tutaj. Myślę, że bez problemu się przyjmie i wypuści korzonki. Zagęścimy ją sobie w ten sposób troszkę. Myślę, że wsadzanie do wody nie jest konieczne. Że właśnie jak się ją tak podłoży, może usunę te dwa listki, przytnę, on już nawet samo odpadło. Że wkładanie do wody nie jest konieczne, że ona sama się ukorzeni w ziemi. Tak mi się wydaje. Tutaj dosadzimy to, co poodpadało. O! Tak jak wspomniałam, nie będę jej podlewała, bo ma podłoże dość wilgotne i dam jej do takiej wyższej doniczki, osłonki. O! Nie będę jej już w ogóle ruszać. Tu jeszcze wciśniemy gdzieś tam kawałek łodygi, niech się zakorzeni. O! I taką gotową roślinkę sobie postawię. Niech sobie rośnie. Zobaczymy. No może przeżyje i będzie mi fajnie rosła. Jak widzicie, mam moją dracenkę Sunray. Ja już ją Wam pokazywałam parę filmów temu. No niestety w sobotę miałam taki mały przykry wypadek. Otwierałam okno i ona mi się zsunęła jakoś. I niestety to maleństwo wypadło mi całkowicie z doniczki. I chciałabym ją dosadzić do tej dużej. Właśnie się zastanawiałam, czy ją dosadzać do tej większej draceny, czy nie, ale chyba doszłam do wniosku, że ją jednak dosadzimy, bo wygląda tak pełniej. Zobaczymy, albo się przyjmie, albo nie, z tego względu, że generalnie ja ją powinnam posadzić do osobnej doniczki, dlatego że ona ma nie za duży system korzeniowy i boję się, czy jej nie utopię w tej donicy, ale może. Tak sobie pomyślałam, że możliwe, że zrobię tak, że po prostu będę tą dracenę podlewała od spodu Będę tą dracenę podlewała od spodu, a te maleństwo będę tylko delikatnie tutaj po powierzchni doniczki podlewać. Także myślę, że to jej wtedy nie zaszkodzi i że jakoś będzie rosła. No spróbujemy. Także muszę wyjąć, przy okazji Wam pokażę, jakie ma ładne korzenie, bo ostatnio jak ją Wam pokazywałam, to ja jej przy Was nie przesadzałam jej i Wy nie widzieliście tych korzonków, a korzonki ma naprawdę według mnie fajne. Jeszcze opadło trochę tej syficznej ziemi produkcyjnej. Troszeczkę wypadło. To dobrze, bo ja tak bałam się usuwać całkowicie, bo ja się boję, że uszkodzę korzenie, że może coś jej się stać. Więc korzenie ma takie nie najgorsze, ale też nie najlepsze, nie jest źle bynajmniej, według mnie. Pamiętajcie, że zawsze doniczkę dostosowujemy do systemu korzeniowego, a nie do wielkości rośliny, ale ta doniczka myślę, że jest ok. Ja ją po prostu tu wsadzę. U dracen jest ważne też to, żeby na wierzchu była ta, o tutaj, nie wiem czy widać, chyba widać, ta szyjka korzeniowa. Ona nie powinna być zasypana. Więc żeby ona nie była zasypana, to ja sobie jeszcze trochę tego podłoża na dno dam. W ten sposób. I tutaj sobie postawimy, nie wiem czy tak boczkiem, czy lepiej tak, chyba tak. Postawimy sobie, nie wiem czy mnie dobrze widzicie, przepraszam, ja Was tutaj lepiej ustawię. Postawimy sobie, o, te korzenie sobie wsadzimy tu bokiem, żeby nam się ładnie też prezentowała. I zaraz ją zasypiemy. O tak. O mówię, powinna ta szyjka korzeniowa być lekko na zewnątrz. Tu mam tą ziemię z perlitem. Myślę, że będzie odpowiednia. Trochę poddam tej starszej ziemi, wymieszam z tą. Będzie dobrze. Tak. <clears throat> Bardzo wdzięczna jest ta dracenka. To znaczy konkretnie ta, bo mówię, z zieloną miałam często i gęsto problem, że mi właśnie, no, że ją zalewałam. Ale myślę, że sposób podlewania od dołu się sprawdza akurat, jeśli chodzi o dracenę. No a te maleństwo to tak jak powiedziałam, będę ją po prostu, będę ją lekko po powierzchni, naokoło powierzchni doniczki będę to podlewać. Tak, no tutaj troszeczkę, żeby ta szyjka korzeniowa wychodziła. Tu w tej dużej również staram się, żeby tego nie zasypać tak bardzo. O, i w tym momencie myślę, że ona jest dobrze posadzona. Zaraz sobie Ją odstawię na swoje miejsce. Nie będę jej również podlewała w tym momencie, bo ona ma ziemię lekko wilgotną, a ona nie lubi przelewania. Więc ja jej na razie nie podleję, podleję ją za kilka dni. O, i już sobie stoi. No mam nadzieję, że mi nie wyleci i że korzonki się przyjmą od tej mniejszej i że ta mniejsza mi przeżyje. No zobaczymy, co będzie. Ona ma, kurczę, felek, o jest dobrze, jest dobrze wsadzona i sobie stoi. Także jest ok. Wsadzimy ją w koszyczek i pójdzie na swoje docelowe miejsce do kuchni. Teraz chciałam Wam pokazać jedną rzecz. Muszę Was wziąć, bo trzymam Was na stojaku. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, jest moja sławna monsterka Thai Constellation, w cudzysłowie sławna, ta, która mi spadła na ziemię. Zobaczcie, ten mały listek się rozwinął, ale co z tego, jak ja połowę tego liścia musiałam wyciąć, bo był niestety nadgniły. O, widzicie? Nawet ładnie wybarwiona, zaraz Wam pokażę to lepiej. Nawet ładnie wybarwiony był ten liść, no ale nic. Czekam, aż puści mi tutaj ten nowy listek liścia. I jak zauważyliście, wyjęłam tą monsterkę z ziemi, z podłoża, z tego względu, że chcę, żeby wypuściła mi większe korzenie. Ja ją wsadziłam do słoiczka i ona mi już tu pomału, zaraz Wam pokażę, ona już mi tu pomału zaczęła puszczać nowe korzonki. O, spójrzcie, jej system korzeniowy taki sobie. Ale tutaj, jak widać, już malutki na dole nam kiełkuje, no malutki nowy korzonek. Więc myślę, że jak będzie wsadzona właśnie do wody z lekkim dodatkiem, można węgiel drzewny dać tutaj, albo ja dodaję zawsze cynamonu, to myślę, że ona mi się pięknie ukorzeni. Jak mi się pięknie ukorzeni, to ja ją po prostu wsadzę w doniczkę i do podłoża dla monster. I myślę, że będzie ładnie rosła. No jeszcze nie tracę nadziei, że z niej coś będzie, chociaż szczerze mówiąc, no nie wiem, w podłożu w ogóle jak siedziała w podłożu, to ona zaczęła mi pomału padać. Zauważyłam, że oklapły jej liście i tak dalej, wsadziłam ją do wody, ona na nowo mi tak powiem, że tak powiem, mi te gałązki się zrobiły takie fajne, jędrne. I myślę, że w wodzie ona odżyje. Mówię, jak będzie miała taki już fajny, duży system korzeniowy, to wtedy ja ją przesadzę do podłoża. A teraz hit odcinka, że tak powiem. Pokażę Wam, co dostałam w prezencie jako drugą roślinkę od mojej córki. Chyba się domyślacie. To moja córka również ogląda moje filmy i oglądała mój poprzedni odcinek, gdzie rozmówiłam, cały czas się zastanawiałam, czy kupić sobie tego filodendrona Brazil. No i dostałam od niej, zaraz Wam pokażę, a może pokażę Wam, jak on tu wisi. Mam go tutaj z tego względu, że jest to pnącze, Ja chciałam go postawić na początku na lodówce lub w pokoju tam na półeczce, ale w pokoju na półce miałby za mało słońca, na lodówce byłby trącany, bo często i gęsto ja tam różne rzeczy sobie kładę, więc doszłam do wniosku, że tu mam taki drążek od zasłony prysznicowej i o, może z tej strony lepsze światło jest, zaraz Wam pokażę. Nie, chyba gorzej. O, teraz trochę widać. Powiesiłam ją sobie tutaj. Ja ją zdejmę i Wam pokażę, jak ona wygląda. Jest prześliczna. Jest pięknie wybarwiona, a co najlepsze i najbardziej mnie zdziwiło, to to, że ona, mimo tego, że była w takich okropnych warunkach, no bo jak wiecie, ona stała na podłodze pod innymi kwiatami, nie podlewana ani nic z tych rzeczy i ona żyje i jest piękna. Zobaczcie, ile ona ma nowych, nowych przyrostów. Pełno, wszędzie wypuszcza nowe listki, wszędzie, po prostu wszędzie. Jest śliczna. Ja ją też przesadziłam już od razu po zakupie, bo wiedziałam, że w jakim ona warunkach była, więc mówię, nie chciałam czekać tyle dni. Mówię, przesadzę ją od razu. System korzeniowy ma bardzo ładny. No naprawdę piękna okazała i ma... Najbardziej mnie zadziwiło, że to, że ona stała w takich warunkach okropnych w tym sklepie, że ona naprawdę tak pięknie się rozwija. Byłam w szoku. Patrzyłam, czy nie ma jakichś szkodników, żadnych śladów nie zauważyłam. Także no jest piękna. Ten jeden liść taki wybarwiony cudownie. Naprawdę jestem szczęśliwa, że ją mam. No i mam nadzieję, że będzie mi ładnie rosła i wszędzie, z każdej prawie idzie mi nowy liść. To jest naprawdę, naprawdę dla mnie było zadziwiające, że pomimo takich warunków ona tak się przecudownie rozwija. Także moi kochani, tym miłym akcentem żegnam Was dzisiaj. Zapraszam na kolejny filmik z cyklu o roślinkach i nie tylko. Jeżeli masz ochotę, proszę o zostawienie suba, łapki w górę i komentarza. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie jeszcze raz i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!